Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w materiale ŁosiceInfo. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, komentarzy oraz lajków pod filmem. I nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Ile trzeba zarabiać w Polsce, żeby godnie żyć?
Ciężko mi to powiedzieć. To zależy, gdzie żyjemy. No, jak żyjemy w większym mieście, to na pewno zdecydowanie więcej trzeba zarobić. Jeżeli żyjemy w jakimś mniejszym mieście, mamy swoją działkę, możemy coś sobie samemu wyhodować, to wtedy to zdecydowanie jest łatwiej. Możemy mniej pieniędzy wydać na życie.
I chciała pani rzucić jakąś sumę, tak według pani ile trzeba?
Myślę, żeby tak godnie żyć, to trzeba było zarabiać u nas w Łosicach tak dobrze żyć to 6 tysięcy.
Kogo by się pan nie spytał, no to każdy by chciał jak najwięcej, tak?
Ale ja właśnie o to w tym chodzi, jakby, żeby
No, żebym ja powiedział, no tak, no dobra, jak ja jestem na jakimś tam zasiłku czy na czymś, no to co ja będę panu mówił, że no pasowałoby dla mnie jak najwięcej. Nawet jakby 5 tysięcy, 3, 7 tysięcy, ale wiesz pan, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to się, jak było tyle, no to każdy by już by chciał, a no faktycznie, ja zarabiam 8 tysięcy, mam taki samochód, kurka wodna, a bym chciał mieć lepszy samochód, no i chciałbym zarobić dwa razy tyle, tak?
Mhm. No tak, zdecydowanie. Mhm.
No i każdy tak będzie mówił, no przecież no 5, 6 tysięcy i dla mnie to by wystarczyło.
No tak. Czyli 5-6 tysięcy.
Tak, no i no tak, tak jak teraz w ogóle takie zarobki są, jak tego, no.
No tak.
W stolicy, nie wiem, żeby dojeżdżać do pracy, tak samo jak ja, bo jestem spod Wołomina, to na miesięczny dojazd płacę 1200 zł.
Okej.
To podejrzewam, że 8 tysięcy to takie minimum tam, ale niestety są mniejsze zarobki.
Okej. A według pana?
Znaczy w małym mieście, tak jak tutaj, no to jakieś 6 tysięcy wystarczy, tak mi się wydaje. A w większym mieście, no to większe są od razu wydatki. No to tak jak tutaj mówił poprzednik, że z 8 tysięcy trzeba by było zarabiać, żeby tak żyć, no w miarę, no.
Okej.
Wie pan, to jest trudne pytanie, bo to zależy, co tam kto ma na myśli żyć godnie, czy stać go na jedzenie, na ubranie, na opłaty, nie? Ale żyć godnie tak za, jak mają, nie wiem, emeryci mają najniższą emeryturę 1700 zł, 1500, nie wiem, to nie jest kwota, za którą można godnie żyć, bo mają leki, mają opłaty, mają życie, tak?
Mhm.
Pokarm za to, jakieś tam produkty żywnościowe kupić. To nie jest kwota, za którą można godnie żyć. Emeryci na zachodzie, oni żyją, wyjeżdżają, zwiedzają świata, w Polsce tego nie ma.
Mhm.
U nas ewentualnie sanatoria zostają, prawda?
No tak.
A ile zarabiać? No młodzi ludzie, żeby godnie żyć i tak naprawdę, żeby stać ich było na wszystko, to nie wiem, o 4000? Ciężko powiedzieć taką kwotę, a tym bardziej jak teraz wszystko idzie w górę, to jest tak naprawdę bardzo ciężko powiedzieć, jaka to powinna być kwota.
A na przykład, bo to tak bardziej chyba taka kwota odnośnie Łosic, a powiedzmy w Warszawie trzeba byłoby zarabiać?
No w Warszawie wiadomo, mieszkanie, wynajęcie mieszkania, czy w ogóle kupienie mieszkania to jest kwota no bardzo, bardzo, bardzo duża. Mam znajomych, którzy mieszkają w Warszawie, mają mieszkanie kupione przez rodziców i do tej pory spłacają kredyty albo nadal spłacają kredyty.
A jaka tam pensja może być? No to też pewnie tak około 7.
No nie wiem, ja mam 2000, jestem emerytką, sama jestem, mnie to wystarcza. A w Warszawie, tak jak wnuczka, no to nie wiem, tam z 5000 trzeba zarabiać, bo wynajem mieszkania.
Mhm.
Bo przykładowo moja wnuczka mieszkała w tej chwili, to jest w Niemczech. No, pojechała, zrobiła licencjat w Warszawie, bankowość i finanse, ale wyjechała, żeby po prostu zarobić na magisterkę, no bo tam są inne płace.
Okej.
No ale to też zależy, jak kto gospodaruje. Ja z natury jestem oszczędna, ale są osoby, no, ale w większości wypadków to te 2000 to uważam, że wystarcza.
Około 6.
Na rękę. A na przykład ile w Łosicach, a powiedzmy ile w stolicy?
O Jezu, w stolicy o wiele więcej, w Łosicach, no tak z 5-6, żeby tak było stać na jakieś wyjazdy i tak dalej, no takie spoko życie.
Okej. A w stolicy?
Ojeju. Z 8, bo tam wszędzie się wydaje hajs.
Moim zdaniem jakieś chyba 3 albo 4 tysiące.
Okej. A twoim zdaniem?
Tak samo.
To zależy od potrzeb, nie? I od ilości rodziny, nie? Która jest w gnieździe. No ale to nie ma stałej, nie? Jak ktoś potrzebuje, to za 3000 wytrwa. A ktoś może powiedzieć, że 13 jest mało.
Okej. No ale to tak według pana, ile panu było potrzebne, żeby godnie żyć?
No to myślę, że tą piątkę trzeba mieć, nie?
Okej.
Jako jeden członek rodziny, nie? Jeszcze plus drugi, nie? No to wiadomo, wtedy się inaczej żyje.
To zależy pewnie, gdzie się żyje, ale wydaje mi się, że tak, żeby to satysfakcjonowało, no to jakieś 10 tysięcy.
Okej. I na przykład jeśli pani miała porównać, ile trzeba zarabiać w Łosicach, a na przykład w stolicy,
To wydaje mi się, że tutaj są niższe koszty życia.
to tak jaka suma tutaj i jaka w Warszawie powiedzmy?
No powiedzmy, że tutaj 5, może 6.
Okej.
W Warszawie to myślę, że nawet więcej niż 10.
6, 7.
Okej. Na rękę?
Żeby tak faktycznie, no.
Okej, a powiedzmy porównując tak takie małe miasto, a w stolicy, to ile w małym mieście, a ile w stolicy?
No 9, 10 chyba.
To wszystko, co mieliśmy do zaprezentowania w tym materiale. Zapraszam jeszcze raz do zostawiania lajków, Państwa opinii w komentarzach poniżej oraz do subskrybowania. Dziękuję za uwagę.